Cześć, cześć! Przed Wami recenzja wspaniałej książki, poradnika, trudno to nazwać. sto jeden cytatów, które zmienią Twój sposób myślenia. Napisała ją moja ukochana Brianna Wiest. Książka wyszła od wydawnictwa Filia na Faktach, a jej premiera była szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. I na początku mam dla Was cytat. Prawdziwe cuda w naszym życiu to takie wydarzenia, które zmieniają nasze postrzeganie faktów, ludzi i siebie. To zgoda na to, że jest nadzieja, ponieważ istnieje inny sposób funkcjonowania. Słuchajcie, ilekroć trzymam w dłoniach podobne poradniki, zwłaszcza tej autorki, to po prostu nie mogę wyjść z podziwu, jak mądrze zostały napisane. Pamiętam, że kiedyś, gdy byłam młodsza, no nie rozumiałam ich, były dla mnie czymś odległym, jakby niewiarygodnym. No, nie wiedziałam, jak można zmienić swój świat i swoje, swoje takie, wiecie, no, postrzeganie go. Dlatego inni ludzie czasami się uśmiechali, to było dla mnie dziwne, a jeszcze inni, innych coś tam zawsze spotykało nieprzyjemnego. I jedyny plus to taki, że nigdy niczego, jakby to mam powiedzieć, że nigdy sobie niczego nie złamałam. Wiecie, no, podobno to czuwanie zmarłych ma taki wpływ, ale oczywiście to nie jest też książka o tym. Teraz, kiedy mam już swoje lata, wiem, że no, potrafię zrozumieć postrzeganie świata drugiego człowieka. Widzę, jak wielką wartość mają w sobie porady ludzi mądrych i naprawdę bardzo doświadczonych. Słuchajcie, wiele cytatów jest opartych właśnie o zrozumienie i tematykę manifestacji. Znajdziemy w nich kierowanie swoim myśleniem, wybór świadomego postrzegania świata, zrozumienie, że zmiana myślenia dopiero spowoduje zmianę mojego życia. Samoobrona, odpuszczenie innym, gdyż żaden argument nie sprawi, że ktoś inaczej ujrzy swoje życie. Zaakceptowanie swoich pragnień i dążenie do nich, a nie, jak to wiecie, czasami się mówi, no, czekanie na cud. Bo wiecie, no, cud to przede wszystkim my. Słuchajcie, spodobało mi się tutaj stwierdzenie, żeby nie mówić ludziom rzeczy, które już o sobie wiedzą. No, nie ma w tym wsparcia z naszej strony, bo jedyne, co pragną usłyszeć, to to, że da się to wszystko zmienić. Każda nasza myśl kreuje świat, w jakim żyjemy. Jeśli będziemy myśleli negatywnie, no to raczej tylko takie życie do nas przyjdzie. Piękne życie za to ciężka praca, tylko i wyłącznie praca nad sobą, ja sama o tym wiem, swoimi myślami. No nikt nie zmieni się z miesiąca na miesiąc. Też to wiem, <laughs> bo już oczywiście od jakiegoś czasu próbuję wyrzucić ze swojego słownika słowo mówię. Zwróciłam na nie uwagę, gdyż wiele starszych pokoleń wciąż je powtarza i jakoś tak nagle zaczęło mi to po prostu przeszkadzać, że ja też je czasami mówię. Słuchajcie, ja tak naprawdę odrzuciłam już wiele niemiłych dla mnie słów, no bo w końcu rozumiem, jak wielką wagę zła dla mnie naprawdę miały, jak niszczyły też moje życie. Ten poradnik nie będzie was przekonywał do, do zmiany siebie. Jedynie za pomocą krótkich mądrości bądź dłuższych stwierdzeń, jak możecie zauważyć, pokażę, w jaki sposób, w jaki sposób możecie tak naprawdę uzyskać to, czego chcecie. A czy to będzie dla Was dobre, to już po prostu sami musicie podjąć taką tematykę w swojej głowie. Mam dla Was jeszcze jeden cytat. Nie możemy być szczęśliwi przez cały czas. Negatywne emocje to sygnał, że coś jest nie tak. To nie emocja musi zostać naprawiona, tylko rzecz, na którą próbuje ona zwrócić Twoją uwagę. Słuchajcie, to według mnie naprawdę najbardziej wartościowy cytat. Każdy z nich był pouczający, naprawdę bardzo dobry dla nas, ale ten szczególnie zwrócił moją uwagę, bo no wiecie, zwyczajnie to prawda. Teraz wiem, że skoro ponownie jestem chora, to znów nieodpowiednio się odżywiałam. To nie pech, który na mnie spadł, że ojej, co to się stało, że jestem chora. No odkąd to do mnie dociera, naprawdę inaczej widzę siebie i, i to, co w ogóle mnie otacza. Sami zobaczycie, że ta mała, niepozorna książka zawiera w sobie naprawdę całą prawdę świata i tylko dobra skierowanego dla każdego czytelnika. Tu każdy czytelnik ma z tego coś wynieść dla siebie dobrego. Nie ma tutaj absolutnie i wyłącznie niczego złego. Ale tak naprawdę to tylko wy możecie zdecydować, czy chcecie odmienić swój świat, czy chcecie dać wam swoją taką szansę na to, żeby stał się piękny, cudowny, wspaniały i miły, czy, czy wolicie pozostać tam, gdzie wciąż jesteście i, i jak nie potraficie z niego wyjść. Także książka jest niesamowita, niesamowita i jeszcze raz niesamowita. Z całego serca Wam polecam, przeczytajcie, a być może i Wasz świat stanie się piękniejszy. <laughs> Warto zawsze zaryzykować. Trzymajcie się, pa pa!